Dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na tym nowym odcinku w sobotę. Kolejny dzień naszego weekendu. Dzisiaj jest tak pół na pół. Trochę chłodno, palce lekko marzną. <clears throat> Trochę pada jakiś taki kapuśniak. Szkoda, że nie prosto do garnka. Już by było co zjeść. No. Przede mną lilie wodne, jeszcze nie zakwitnięte. Mieciu się w czymś wytarzał, także zaraz będę miała kompanię. I tak kolejny dzień, kochani, witam. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze. Chłopciu, wracaj. No, wypoczęci. Myśmy dzisiaj spali wyjątkowo długo, więc dopiero teraz do pareczku. Dzisiejszy temat dla moich kochanych farmazonków i farmazonek to perspektywa duszy. To, co na pewno w podstawówce na religii słyszałeś, słyszałaś, no masz duszę. Ale nie tylko ją masz, ale również jesteś duszą. Jesteś duszą, która przyszła na ten świat, żeby się rozwijać. Tylko wstępując, prawda, tutaj zapominasz, ale również pomagają ci usilnie zapomnieć wszyscy dookoła, że tą duszą jesteś. Życie twoje kierowane jest tak, żebyś sobie przypomniał, kim jesteś i po co tu przyszedłeś i jakie masz zadanie tutaj na tej ziemi. Nie masz na pewno zadania zatruwać komuś życia, gnębić innych, gwiazdorzyć.
Myśleć tylko o swoim wyglądzie zewnętrznym i o swojej urodzie i o swoim seksapilu. Jesteś tu z różnych innych powodów. Jesteś duszą, więc masz wszystkie atrybuty duszy, którymi są, może ktoś wie, z moich poprzednich filmików dawnych. Czystość, spokój, miłość, szczęście, siła, wiedza. Wszystko wiedząca jest dusza. I błogosławiona jest dusza. To jest to, czym naprawdę jesteś. To jest twoja prawdziwa natura. Więc jeśli próbujesz się w tym ziemskim życiu oszukać, że jesteś kimś lub czymś innym, Myciu dalej coś wynalazł. To nie jesteś. Jesteś boską duszą. Ale będziecie mieć tapetę. A ja będę miała dzisiaj mycie. No właśnie tak myciu potem zbiera wszystkie rzeczy. <laughs> Dobra, zdejmiemy go stamtąd. Jeśli wiesz, że jesteś tymi jakościami, o których powiedziałam, tak naprawdę w głębi serca wiesz i umysłu, że jesteś tym, nie próbujesz być czymś innym.
Nie próbujesz dopuszczać się złych rzeczy po prostu z natury. Nie musisz być straszony piekłem, grzechami ciężkimi, cierpieniem i tak dalej. Z natury wiesz, co jest dobre, a co złe. I wybierasz to, co jest charakterystyczne dla ciebie, czyli dobra. Jeśli wiesz, że jesteś duszą i inni też są duszą, to nie starasz się nikogo celowo zranić, nie starasz się dopuszczać żadnego gwałtu, nie starasz się, żeby drugą istotę zbezcześcić w jakiś sposób, ponieważ szanujesz jej święte jakości. Jeśli przeobleczasz się w ego, które ma bardzo dużo złych jakości, nieczystości, głębokiej złości, no to twoja dusza tonie, zakryta przez to bagno, przykryta kołderką z pieniążków, z widełków i z różków. Niektórym na pomoc przychodzi cierpienie, kochani, które wydobywa ich z tego bagna, jeśli są gotowi wypłynąć.
Postaraj się spoglądać na siebie i na innych z perspektywy duszy, a odkryjesz w sobie wielkie pokłady miłości, dobroci, radości i szacunku do całego stworzenia. Kocham Was i buziaczki.